Witam was boobik.pl, a to jest kolejny odcinek.
Ja jestem boobik.pl, zaczekajcie tu. Dobra, ty wy tutaj, tutaj.
Nie no, nie szalej, nie szalej, naspałem ci pewnie. A to kolejny odcinek Epickie budowle z Bobikiem.pl. Odcinek drugi.
Kolega wrócił z emerytury. Dzień dobry!
Jeżeli nie wiecie, kto to jest, to Inok Junior! Inoczku, malutki juniorku.
Tak?
Posuń się.
Dobrze.
A więc dzisiaj będzie kolejna epicka budowla.
Jak mnie znajdziecie? Cicho bądź. Jak mnie...
Ej, ja mam być cicho, juniorku.
Czekaj, czekaj, przepraszam, panie Bobiku. Chcę coś pokazać.
No.
Jak zaczniemy moją twarz, pokażę moją twarz 3 razy. Jak ją zobaczycie, macie dotknąć w tym miejscu, macie dotknąć mojej głowy palcem monitora. Okej? Dobra, zaczynam do zabawy. Ty rób swoje.
Nie, no rób, rób.
Nie, rób swoje.
Ale ja chcę, żeby było widać.
Ja to zrobię w każdej chwili.
Okej, czyli że kolejna nasza budowla to będzie emotikon 1. Pierwszy nasz emotikon.
A jakbym widział, że moja głowa się zbliża, to nie zwracaj na to głowy, dobra?
Jak widzicie, zrobiłem też jeszcze jedną rzecz. Jeszcze jedną rzecz. Ale to pokażę w kolejnym odcinku, jak zawsze. Tada!
To jest moja twarz.
Na to użyłem 239 klocków. Trochę więcej. Emotikon mi szybko poszedł. Oj, kurde, nie mogę go wyprostować.
Jak dotknęliście moją twarz 3 razy, to macie walnąć łapkę w górę i komentarz walnąć. A jak to komuś się nie udało, to łapka w dół i komentarz też.
Nie, ja nie chcę, żeby mi dawali łapkę w górę.
<laughs> Ja chcę.
A jak chcecie jeszcze więcej takich mini konkursików juniorka, to piszcie w komentarzach.
Au, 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 au. To mnie boli.
A nie dawajcie łapkę w górę przez zwykłe konkursy.
Czego? Czego? <laughs> Czego? Łapki w dół mają być przez cały czas. Dobra? Dobra. I tak masz już trochę łapek w górę, geniuszu. Rozbieramy go klocek po klocku.
Nie, stój.
Oczko mu damy prawie normalne, dobra?
Nie, stój, chcę zrobić coś innego.
Coś śmieszniejszego?
No.
Co?
Cicho, nic nie mów. Ty też, Juniorku, nie mów. Widać na kamerze?
Wszystko widać, wszystko dobrze i wyraźnie widać. Ja jestem teraz operatorem kamery.
A Inok co ma robić?
Uhu! A Linok siedzi w pokoju.
I płacze, bo jakaś...
Obok. Nie! I ogląda telewizję.
Przecież on nie ma telewizji w swoim pokoju. Jedno oko?
Tam o! Herobrine!
Ej, Juniorku, no mówiłem, żebyś nie mówił.
To był Herobrine!
A jak wspominam o Minecrafcie, Minecrafta jeszcze nie mam, ale obiecuję, że gdy wyjdzie ten film, to idę spytać się tego Minecrafta, bo naprawdę już ja chcę sam Minecrafta.
Zdmuchiwałam kurz z kamery. Pokażę Bobika.
Hero
Bobik, uśmiechnij się.
Cześć!
Ja też się uśmiecham, proszę bardzo, ładnie się uśmiecham, buzi się nie wstydzę. W Polsce mnie nie nakablujecie. To nie ja ukradłem samochód prezydentowi.
<laughs> Co tu jest? Patrz, jakiś tajemniczy klocek.
Aaaa! Głowa Herobrine'a. A tamto to jego posąg.
A teraz pokażę wam fajną rzecz, którą odkryłem niedawno.
Jaką? Że jesteś dziwny?
Spójrzcie na to. Tu klikamy na jedną. Tu klikamy. Też na jedno. I mamy kopię. Ja. Słuchajcie, tu klikamy, klikamy na wszystko. Tu. Klikamy na wszystko o tej barwie. Spójrzcie.
Fajowe.
Tu klikamy wszystko tego samego kształtu. Jak widzicie, tu prawie wszystko jest takie same. A tu klikamy też. A tu klikamy na tą samą barwę i ten sam kształt.
Fajowo.
A tu klikamy na wszystko. No, nie musimy klikać, klikam na to. Nie wiem, czy te klocki się da przewracać, ale pierwszy raz patrzę. Nie da się, myślałem.
Szkoda.
A zobaczymy, czy się da.
Jesteś epicki!
Dziękuję, juniorku. Posuń się, posuń się.
Przepraszam. Nudziło mi się.
Zobaczę, czy da się.
To, co nagrywam od początku.
Nie, to.
Jeśli widzicie to na YouTube, to oznacza, że odważyliśmy się wsadzić na YouTube nasze wygłupy i idiotyzmy.
Wygłupy to było głosowanie na nowe serię. Jak ganiałem Tufusa.
No nie da się, kurde.
Latamy.
Patrzcie, zwykła strzałka.
To gdzie?
Tu.
Gdzie?
O! Nie mam w ogóle pojęcia, co to jest. Nie wiem.
To jest obracanie elementów w niektórych miejscach.
Czekaj, zobaczmy strzałki. Nic.
Zobacz jakąś inną częścią z prostokątem. Zmieniasz części? Bosko.
Farbujemy. Jest. Czekaj, schowajmy to.
Nie da się. A, tu się da.
Ok, jest. Tu mamy wszystkie. Tu mamy też oczko. Oczka. Tylko oczko jest krzywo. Oczko puściłam.
Puszczamy oczko. Puszczamy oczko.
Oczko puściamy.
Wihii!
Czekaj, ciekawe, czy to jest uśmieszek.
A skąd ja mam pip wiedzieć?
O, nie przeklinaj. A!
Ja jestem niegrzeczny, ja jestem niegrzeczny, ja to bardzo dobrze wiem. Ja jestem niegrzeczny, ja jestem niegrzeczny, ja to bardzo... Nie ma buziacka. He, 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 he. Wi, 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 wi. Budujemy dziwnego ludka. Zbliżenie na jego dziwne oczka.
<laughs>
Kopie, mamy ze sobą 8 minut.
Tak?
Ta.
No to będziemy kończyć.
Widzicie? Kurdupla? Teraz usuwamy wszystko, tutaj się znajduje. No usuwaj.
Dobrze oddaliłaś?
Tak. I posprzątaj.
Żegnaj, Herobrine. A tym razem na większy klocek. Oj, zlagował się. Aaaa!
A, ha, ha.
O, jest, patrzcie, jaki wielki.
A wy za ile ma kratek? Pierdykany. Postaw nim ludka.
Nie mam czasu.
No powiedz, chociaż nogi postaw.
Ale mam czas. Znaczy.
Mam jeszcze minuty niecałą. Ponad minutę.
Ile czasu w końcu?
Oj, nagrałem do 12 minut, Jezus, jest 9 minut już.
No, oby tylko mniej niż 15.
Stawiamy ludka. Odwróć go. Dobra, nie odwracaj go. My odwrócimy ekran.
Ekran. Właśnie. I głowa nagle jest dobrze.
I czapka. Robala. Odwróć ekran. Oddal go na fulla.
Na fulla?
Uhi! Czekajcie sobie zbliżenie. Teraz przybliż go na fulla.
Ciekawe, jak blisko będzie. Pewnie będzie widać.
Zniknął mi ten ludek.
A! Weszliśmy w klocek. I tak oddal normalnie.
Oddal trochę.
My też weszliśmy, kamera nie weszła. Też weszliśmy.
A epicka symulacja.
O. Teraz wejdziemy w kapelusz. Ciekawe, czy poceluję. A to już jest ostatnia rzecz. Tu co jest? Okej, dobra. Donut safe. A więc to było na tyle.
Spierdzielamy stąd.
To było na tyle w tym odcinku epickie budowle. Czołówki nie ma jak wcześniej, a więc żegnam was boobik.pl
I Inok P. Idzie junior, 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 junior.
i na
Jak zobaczycie moją głowę jeszcze raz, to kliknijcie. I jeśli tym razem uda wam się ją dotknąć, to strzelacie strzałeczkę. Ten kciuk w łapkę w górę, jak nie uda się, no to po prostu łapka w dół. Czerwona łapka. O.
żegnam was boobik.pl.
Au! Czekajcie. Inok.pl pijany. Do widzenia, bye bye, cześć!
Pa!